Długo, długo tak będziemy? Ile zaprogramowamy? Ile to boli?
Choć za oknami, drodzy Państwo, jeszcze promienie słoneczne umilają nam ten wciąż wakacyjny czas, bo przecież dzisiaj mamy trzydziesty dzień sierpnia, to gdy spoglądamy na zegarki, trzeba powiedzieć już dobry wieczór i mamy nadzieję, że tych wiele wieczorów iście dobrych, tak jak w sezonie poprzednim, będziemy spędzać razem z Wami, najlepszymi kibicami siatkarskimi w Polsce, właśnie tutaj w hali w Zawierciu. A ten miniony sezon dostarczył nam oczywiście wspaniałych, kapitalnych emocji, historyczny Puchar Polski, srebrne medale Mistrzostw Polski, wiele fantastycznych, wyjątkowych meczów, które znowuż odwołując się do tego wieczoru trwały tutaj niemalże do godzin nocnych i pewnie w tym sezonie nowym już dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty tych emocji również nie będzie brakować, tym bardziej, że właśnie na tym parkiecie, właśnie w tej hali przyjdzie nam przecież obserwować najlepszych siatkarzy świata, w tym także oczywiście Medalistów olimpijskich, których już dzisiaj również oczywiście będziemy mieli okazję poznać ponownie i też zobaczyć. A co czeka nas w kampanii dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć? O tym przekonamy się oczywiście już niebawem. Na samym wstępie zapraszam bardzo serdecznie na parkiet gospodarzy dzisiejszego wydarzenia, a więc gospodarz klubu, a także gospodarz miasta. Witamy i gorącymi brawami bardzo serdecznie zapraszamy prezydent miasta Zawiercie, pani Anna Nemś, a także prezes Aluronu C M C Warty Zawiercie, pan Kryspin Baran. Witamy bardzo serdecznie, no i oczywiście oddajemy głos gospodarzowi klubu z tym właśnie pytaniem, które padło przed momentem. Co czeka nas w sezonie dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć?
Dzień dobry, witam wszystkich. Słuchajcie, na to pytanie, co się będzie działo, będzie się naprawdę mocno działo, będzie gorąco i zrobimy wszystko, żeby ten sezon był zapamiętany przez nas na długie lata. Natomiast nie mogę tego nie powiedzieć, nie ma takiego klubu w Polsce, nie ma takiego klubu w Europie, gdzie na niepozorną prezentację zespołu, na niepozorny sparring dwa tygodnie przed ligą przychodzi ponad tysiąc osób. Gratulacje dla Was, dziękuję bardzo.
Dzień dobry, witam najlepszą drużynę jurajskich rycerzy, witam najlepszych kibiców, witam gości i wszystkich, wszystkich Was zgromadzonych tutaj. Kochani, ja proszę Was o doping, bo już wczoraj rozpoczęliśmy naprawdę ostre prace w temacie, który Was najbardziej interesuje. Sami wiecie, chodzi o halę widowiskowo-sportową. Nie będę o niej dziś mówić, ale w social mediach i macie swojego przedstawiciela i przedstawiciel klubu. Wspólnie pracujemy i mam nadzieję, że któryś z meczy otworzymy, panie prezesie, wspólnie na pięknej hali widowiskowo-sportowej. Kibicujcie!
Dziękujemy serdecznie, a więc jak Państwo słyszeliście, czekają nas wyjątkowe emocje, wyjątkowe chwile w najbliższych miesiącach, a wszystko to za sprawą oczywiście zawodników, których przyjdzie nam obserwować. Czas na właściwą część naszej prezentacji, a więc czas na przywitanie i powitanie wszystkich zawodników Aluronu C M C Warty Zawiercie, którzy reprezentować będą naszą drużynę w nowym sezonie i tych, których Państwo już dobrze znacie, którzy nawet od kilku lat bronią naszych barw, a także tych, którzy w Zawierciu zameldują się po raz pierwszy.
Tym jednym z najważniejszych zawodników jest oczywiście, drodzy Państwo, kapitan naszej drużyny, wicemistrz olimpijski z Paryża, mistrz świata dwa tysiące osiemnaście i wicemistrz świata dwa tysiące dwudziestego dwa, medalista Ligi Narodów i mistrzostw Europy, wielokrotnie wybierany najlepszym środkowym podczas najważniejszych imprez siatkarskich. To będzie jego drugi sezon w Zawierciu, a grał będzie z numerem dwudziestym Mateusz! A z Mateuszem, szanowni Państwo, łączymy się właśnie teraz na naszym telebimie, gdzie jeszcze cały czas wraca do siebie po tym urazie, o którym dobrze wiemy. W tym momencie Mateusz jeszcze w Hiszpanii, a więc dwa słowa przywitania od Mateusza. Jest już obraz. Trzeba popracować nad kamerą.
Cześć siatkarnią. Witam Was serdecznie. Niestety, niestety obecnie się leczę, ale wiem, że dzisiaj dacie z siebie wszystko. Wiem, że zrobicie dzisiaj dobry hałas, bo słyszałem, że jest pełna hala. Ja się osobiście nie mogę już też doczekać, aż wrócimy do ligowego grania na hali przy Blanowskiej. Dajcie dzisiaj mega wsparcie chłopakom, bo na to zasługują i a my się już wkrótce widzimy, widzimy w Zawierciu, bo już za kilka, kilkanaście dni wracam, wracam do Polski i powinno być dobrze, więc dobrej zabawy dla Was i chłopaki, dla Was powodzenia, pokażcie dobrą siatkówkę, a, a Wam kibice życzę dobrej zabawy i e, róbcie to, co potraficie najlepiej. Pozdrawiam Was serdecznie.
I to oczywiście nasz kapitan Mateusz Bieniek. No a teraz czas, by na parkiecie pojawili się ci, którzy obecni są oczywiście dzisiaj razem z nami. Pierwszy z nich na przyjęciu w Bielskiej Armii oglądamy od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na swoim koncie ma złoto i srebro Mistrzostw Świata, medale Pucharu Świata i Ligi Narodów zdobyte oczywiście z reprezentacją Polski. W Plus Lidze rozegrał dwieście trzydzieści siedem meczów, a w zeszłym sezonie punktował rywali czterysta dwadzieścia razy. Z numerem drugim grał będzie Bartosz! Zapraszamy Bartka Hołownia.
Kolejny z nich to przyjmujący, brązowy medalista tegorocznych Igrzysk Olimpijskich z reprezentacją Stanów Zjednoczonych. Zdobywał także medale Mistrzostw Świata, Pucharu Świata i Ligi Narodów. Ostatnie dwa sezony spędził w Japonii w zespole z Hiroshimy, dokąd przeniósł się po siedmiu latach w Lidze Włoskiej, a teraz przychodzi czas na Plus Ligę i na Zawiercie z numerem trzecim grał będzie Aaron Z trójką Aaron Russell, witamy serdecznie. Drugi sezon australijskiego libero w barwach Aluronu C M C Warty Zawiercie, a piąty już w Plus Lidze. dwudziestoośmiolatek, zanim trafił do Polski, grał w barwach ekipy Berlin Recycling Volleys, a więc naszego dzisiejszego sparingowego rywala. Z numerem czwartym w ekipie Jurajskich Rycerzy Luke Kolejny z nich to Jurajski Rycerz od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W ubiegłym sezonie został M V P finału Tauron Pucharu Polski. W lidze od czternastu sezonów rozegrał trzysta osiemdziesiąt dziewięć meczów, zdobywając, uwaga, dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt sześć punktów. Z numerem piątym w naszej ekipie Miłosz! Kolejny z nich to libero od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Zawierciu. Wcześniej reprezentował barwy między innymi Ruchu Lublin, M K S-u Będzin czy G K S-u Katowice. Uśmiechnięty, jak na swoją pozycję przystało, zawsze pomocny. Z siódemką w naszej ekipie Szymon! Następny z naszych zawodników to rozgrywający, zdobywca Pucharu Polski dwa dwadzieścia trzy, wielokrotny medalista akademickich Mistrzostw Polski, Mistrzostw Polski Juniorów. W poprzednim sezonie reprezentował ekipę z Lublina. Z numerem jedenastym grał będzie Jakub Kuba Nowosielski, witamy serdecznie. Następny z nich do Zawiercia trafił w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ale dwudziestodwulatek debiutuje w naszych barwach, wracając z wypożyczenia do Jastrzębskiego Węgla. Środkowy, mierzący dwieście trzynaście centymetrów wzrostu, wielokrotny medalista kategorii juniorskiej. Z numerem dwunastym grał będzie Adrian.
Kolejny z nich to jeden z najbardziej utytułowanych środkowych w Plus Lidze z Jastrzębskim Węglem. Trzykrotnie zdobywał Mistrzostwo Polski, dwukrotnie grał w finale Ligi Mistrzów. Doświadczenie zdobywał również w Turcji i we Włoszech, a ten sezon będzie już jego piętnastym w Polsce. Z numerem trzynastym w naszej ekipie Juri! To czwarty sezon rozgrywającego w Zawierciu poprowadził grę naszego zespołu do zdobycia Pucharu Polski, srebra i brązu Plus Ligi. W przeszłości wielokrotnie zdobywał najwyższe trofea w Portugalii i we Francji. Z numerem piętnastym w naszej ekipie Miguel! Następny z nich to atakujący, który zadebiutował w Zawierciu w zeszłym sezonie, przychodząc do nas z ekipy z Olsztyna. To jego ósmy sezon w Plus Lidze, a w Jurajskiej Armii zdobył już pięćset dziewięćdziesiąt sześć punktów. Ten wynik zapewne zostanie mocno poprawiony w tej kampanii. Z numerem dwudziestym pierwszym w naszej ekipie Karol! Następny z nich to środkowy, który powraca z rocznego wypożyczenia do Czarnych Radom. Dla wychowanka S O S Spała będzie to już czwarty sezon w Plus Lidze. Z numerem dwudziestym siódmym w naszej drużynie grał będzie Wiktor! dwudziestojednoletni przyjmujący, mierzący dwieście jeden centymetrów wzrostu, reprezentant Iranu z kadrą narodową zdobył srebro Mistrzostw Azji oraz medale Mistrzostw Świata Juniorów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, zostając wybranym najlepszym przyjmującym turnieju. Aluron C M C Warta Zawiercie jest jego pierwszym zagranicznym klubem. Z numerem trzydziestym w naszej drużynie Mobin! Atakujący reprezentant Stanów Zjednoczonych, był w składzie brązowych medalistów olimpijskich z Paryża, zdobywca Pucharu Świata dwa tysiące dwudziestego trzeciego, medalista Ligi Narodów, dwudziestosiedmiolatek w poprzednich sezonach grał między innymi we Francji i Niemczech. Z numerem pięćdziesiątym piątym w naszej ekipie Kyle!
I czas na przyjmującego, który w Zawierciu występuje od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W poprzednich latach występował między innymi w Gdańsku, Bydgoszczy czy też Krakowie. Zdobywca Pucharu Polski, a w zeszłym sezonie na swoim koncie zanotował sto czterdzieści dwa oczka. Z numerem dziewięćdziesiątym dziewiątym w naszej drużynie Patryk! No i szanowni Państwo, czas, byśmy zaprosili do nas sztab szkoleniowy naszej drużyny. A zaczynamy, rzecz jasna, od naszego pierwszego trenera, także trenera kadry Niemiec, wielokrotnego reprezentanta Polski, wicemistrza świata i mistrza świata oczywiście. Witamy gorącymi brawami Michał! Nowy asystent trenera wraz z reprezentacją Polski oraz naszymi fizjoterapeutami zdobył srebrny medal Igrzysk Olimpijskich. A to oczywiście Paweł Rusek! Pracuje na co dzień oczywiście także z kadrą Polski, a w Zawierciu zaczynał będzie za moment swój piąty sezon. To ponoć ręce, które leczą fizjoterapeuta Mateusz Kowalik! jedenaście lat w kadrze Polski, medal na igrzyskach, podobnie jak Mateusz, drugi rok w Zawierciu. Ubłagany wzrok zawodników w przypadku kontuzji zamienia na uśmiechy, a czasem, szanowni Państwo, ratuje na meczach nawet cheerleaderki nasz fizjoterapeuta Tomasz Pieczko! Od wielu lat dba o kondycję naszych zawodników, współpracował z kadrami Polski i Niemiec. Pozytywna dusza naszego sztabu szkoleniowego, trener przygotowania fizycznego Jakub Gniado.
Kolejny członek sztabu szkoleniowego, drodzy Państwo, od lat związany z naszym klubem w środku nocy potrafi przytoczyć statystyki wybranego zawodnika z ostatniego meczu, ale także pięciu wcześniejszych. Statystyk i analityk Krzysztof Makary. Człowiek zawsze uśmiechnięty, dynamiczny i skuteczny, a to w jego przypadku niesamowicie istotne, bo dzięki niemu wszystko odbywa się według harmonogramu. Kierownik naszej drużyny Piotr Kapa! I drodzy Państwo, właśnie w ten sposób prezentuje się cała ekipa Aluronu C M C Warty Zawiercie przed kampanią dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego. Zapraszamy tutaj zawodników i sztab oczywiście bliżej parkietu, tego właściwego prostokąta, na którym grać się będziemy za moment, tak byście Państwo mogli zobaczyć w pełni naszą ekipę. Brawo ogromne raz jeszcze, moi drodzy, ekipa Jurajskich Rycerzy na nowy sezon. A zanim, drodzy Państwo, przejdziemy do rozgrzewki, zanim pojawi się siatka i dzisiejsze emocje sparingowe, witamy oczywiście bardzo serdecznie także zespół naszych dzisiejszych rywali, a więc aktualnych mistrzów Niemiec, a to ekipa Berlin Recycling Volleys. Zapraszamy i witamy gorącymi brawami. Zespół w składzie Adam Kowalski, Matthew Knigge, Deva Jamote, Johannes Thiele, Simone Plaskie, Jipa Amedegnato, Daniel Malesza, Jan Fornal, Ruben Schott, Moritz Reichert, Florian Krage, Tobias Krick, Jake Hayes, a także Kyle D'Agostino.
I trener tej drużyny Joel Babs. Obie ekipy już na parkiecie, a więc raz jeszcze, drodzy Państwo, ogromne brawa, czas na króciutką przerwę, rozgrzewkę i za moment nasze wielkie sparingowe emocje.